Hejka wszystkim! Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z nowego konta i już zrobiłam nową postać, to teraz muszę wymyślić nazwę i jak wymyślę nazwę, to do Was wrócę. Już zrobiłam nazwę i hasło, to teraz akceptuję i utwórz moje konto. Czekamy. Mm. O. Zmienię sobie. Dobra. Jeszcze później sobie poprzesyłam te unikaty, które mam. Których prawie w ogóle nie mam, ale nieważne. <laughs> Ale najpierw może wbiję jakiś w miarę okej level. Oj. A no, bo się dostaję od razu jeden y, tysiąc starcoinów, jak się jest na aplikacji. Dobra, na razie jest okej, to nie będę śmieszać. O. Może zrobię w tym kolorku. Ten kolorek tak. Ojej, o już trzeci w ogóle. Nie wiem, w sumie nie chcę mi się zmieniać. Um, o, to jest okej. Później sobie pójdziemy do sklepu, do sklepu i coś kupię w miarę okej. Żebym wyglądała jak człowiek jakoś. Dobra, muszę zabrać prezenty. Dobra, to to normalnie w nerwie. Okej, otwiera się. A gdzie ja mam to? A dobra, nieważne. Um, kolejne prezenciki, za niedługo kolejny level. Okej. Dziękuję. Co tu się dzieje? Może ta bluzeczka. Zmienię ją na białą. Okej. Pasuje. To teraz muszę resztę prezentów jeszcze pozbierać. Jeszcze gdzieś? A no, przecież tak. Um, tu są dwa. Piątego levela raczej nie wbija. Tymi prezentami. Choć możliwe, ale jeszcze dużo mi brakuje. Znaczy nie jakoś bardzo, ale nie wystarczy mi.
Okej. Ile mi brakuje? A no, całkiem ten. Halo? Zbagowało się. To ja do... O. To ja do was wrócę, jak już to na ten napiszę. Okej, już jestem, to teraz coś e, fajnego ubiorę. Mm. Dobra. Najpierw rozbiorę swoją Movie Star. Hmm. Okej, już mamy. To teraz jeszcze muszę znaleźć jakieś ładne włosy w miarę, żeby były okej. Co? To jest... Co? Moje oczy tego nie wiedzą, nie uwierzą, ale no okej. Dobra, to teraz te włosy, bo te włosy bardzo pasują do tego looku i w ogóle. Są ładne też. Ten kolor. Okej. W sumie jeszcze buty i dodatki już kończę looka. O nie, nie starczy mi, będę musiała do listy życzeń dać. Mm. Dam buty sportowe. Tylko no właśnie, gdzie są jakieś w miarę w dobrej cenie, a nie jakieś drogie? Dobra, te są, nie, te są trochę brzydkie i nie pasują do tego looku kompletnie. Dobra, może wezmę po prostu te. No są okej, tylko zmienić kolor, zobaczę czy takie... O nie, zostawię na białych. Bo lepiej tak wygląda. Nie, na pewno mi nie starczy, jak mam o wiele mniej. Mm. Ojej, nie. Później sobie to kupię. Maska? Nie. Hmm. Dobra, wiem, co na pewno muszę kupić. Yy. Czekaj, bo to jest chyba w innych, ale nie jestem pewna. To ja do was wrócę, jak to jakoś znajdę. Niestety tego nie znalazłam, ale yy, takie serduszka sobie dam, bo pasują do tego looku i dodam to wszystko do listy życzeń i na chwilę muszę tutaj ten, bo pamiętam, że moje główne konto ma te rzęsy. Okej.
Hmm. Załadujesz się, mówi Planet tutaj? O! Tylko muszę znaleźć, przy których, bo niektóre są za diamenty. Okej, to nie są za diamenty, tylko muszę jeszcze raz kliknąć, żeby na pewno wszystko mi się ten <clears throat> w sklepie znalazło. Okej. Okay. Um, w sumie... Dobra, to sobie jeszcze zostawiam. A to... O, to na pewno jeszcze wezmę. Tego nie, tego nie. Też. O, to są właśnie te... No. Rzęsy. <laughs> I to jeszcze dodam do listy życzeń. <clears throat> Okej. Ile film trwa? siedem minut, to za niedługo będę kończyć. To teraz sobie coś z tej listy życzeń kupię. Włosy na razie mogą zostać, bo wyglądają spoko. Dobra, na razie kupię sobie te spodnie i bluzkę. Mm. I buty, bo to wygląda bardzo źle. Okej, a później sobie resztę kupię albo wyślę sobie z innego konta coś. Okej. Dobra. To ja będę kończyć i pa pa!